Supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get.
Siemanko wszystkim w poprawce czasowej Bentleya Continentala Super Sport. Przejdziemy teraz do kryjówki. Zobaczyć jego klasyfikację bez części. Ogólna jest to A699, o wysoko bardzo. Prędkość maksymalna 556, przyspieszenie 807 i prowadzenie na 736, tak. Jak widzicie, niby z tej tutaj oceny jest jednym z najlepszych samochodów, które testowaliśmy jak na razie. Ustawimy się teraz, ona się zaraz tutaj mapa pojawi, tak więc zaraz wracam. To startujemy. Ciekawe, czy poprzez utratę części ta nadsterowność znikła, która była wcześniej, czy nie, ale zobaczymy. Po ogólnym czasie będziemy widzieli, czy jest lepiej, czy gorzej. Bo ostatnio naprawdę ciężko się go prowadziło z tą nadsterownością, ale mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Okej, poszedł ładnie. Jak tutaj wygląda sytuacja? Okej, jest i nitro. Zobaczymy, jak wygląda. Słabiutko, to bardzo. Bez porównania do Lamborghini czy też BMki. Naprawdę słabo. Mamy samochody, już czekają na nas, żeby nas spowolnić. Ten skubaniec tym samochodem musiał nam rzucić belkę w ryj. Wypierdzielaj nim. Dobra. Między samochodami, jak to z duszenia? Czysto, czysto, jest ok. Pomiędzy drzewkami, wow! Tylko i wyłącznie jakieś tam latarnie skosiliśmy. Jedną latarnię, to nic. To nic, dobra, drzewko. Na spowolnienie, jest ok. Jak tu na... Wow! Po kolach ciężko to widzę. Cholera, naprawdę ciężko. Nas zablokowały te samochody tam. To mało powiedziane. Cholera. Naprawdę. Co z tego, że ma dużą sterowność, jak ciężko się nim jeździ. Dobra. Tutaj to wygląda. Wow. Uda nam się, czy nie? Wow, naprawdę trzeba było zwolnić.
Okej, dotarliśmy. Wow. Mieliśmy tam małe problemy na tych półkolach, ale to przez to, że naprawdę ciężko się nim wjeżdża takie półkola. Jest naprawdę ciężkim samochodem, moim zdaniem przynajmniej, nie wiem, jak inni uważają, może dla niektórych jest on ok, dla mnie on nie jest ok. Ja mam go w trybie kolekcjonerskim. Tak więc do zobaczenia w następnej poprawce czasowej. Na razie wszystkim.
Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change.